Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi kochani, mamy lato, lato kalendarzowe. Każdy dzień przynosi nam jakieś niespodzianki. Czasami przyjemne, czasami nie, ale to wszystko zależy od tego, jak my reagujemy na te niespodzianki. U mnie w ostatnich 2 tygodniach szła bardzo mocna czystka. Bardzo mocno emocjonalnie. Nie fizycznie, pierwszy raz emocjonalnie. Miałam to przejść, miałam to przeżyć, pozwolić na to, żeby to wychodziło ze mnie. Wychodziło i przychodziło przeze mnie. Dałam radę. No, ale właśnie to doświadczenie jeszcze bardziej mnie uświadomiło, po co jestem tutaj, dlaczego tak, a nie inaczej. I mogę powiedzieć, że wzmocniła mnie. Wiecie, jak to mówię, co nas nie zabije, to wzmocni. Nie zabiła, wzmocniła. Idę dalej. Dlaczego to było teraz tak mocno i tak intensywnie? Dlatego, że zamyka się pewny etap mojego życia. I to dla Was, moi kochani, informacja przed Waszymi urodzinami. To jakby podsumowanie roku, bo nie ma znaczenia dla duszy rok kalendarzowy, który zaczyna się u nas 1 stycznia. Dla duszy ma znaczenie rok, kiedy wy przyszli na ziemię. I ja doskonale wiedziałam, że to właśnie domykanie, maksymalne sprzątanie i ja temu całkowicie się poddałam. Powtórzę, było boleśnie, ale pozwalałam temu wszystkiemu iść i wychodzić. Jeżeli przychodzą u Was takie doświadczenia, również pozwalajcie na to, bo jeżeli będziecie wypierać lub sprzeciwiać się, to będzie o wiele, wiele gorszy efekt i sam proces oczyszczenia i transformacji. Więc trzeba się poddać.
Nie będę opisywać w szczegółach, co się działo, bo nikomu to nie jest potrzebne. To jest mój proces. Jedyne, dlaczego powiedziałam, właśnie po to, żeby widzieli, że ja też nie siedzę na laurach i też mam jeszcze do zrobienia coś na tej ziemi, bo jakby nie miałam, już by dawno zabrali stąd. Więc jakąś rolę jeszcze mam tu wykonywać. A przy wykonaniu jakiegokolwiek zadania duszy, no idzie rozwój. Rozwój świadomości. Rozwój świadomości. I teraz ja Wam, kochani, dam taki krótki przekaz. Czy trzeba wiedzieć, że następuje przejście kwantowe? Czy ludzie, którzy nie wiedzą nic o przejściu kwantowym, przychodzą do piątego wymiaru? Aby przejść do piątego wymiaru, konieczne jest dostosowanie się do jego wysokich wibracji. Wiedza o przejściu kwantowym i piątym wymiarze na naszej Ziemi nie daje człowiekowi wysokich wibracji. To tylko informacja, która może zmotywować człowieka do zmian, do przebudzenia światła w środku. Pomaga zrozumieć, co dzieje się z ciałem fizycznym i świadomością podczas przypływu wysokich energii i jakie subtelne procesy mogą zachodzić w środku. Ale ta wiedza może pozostać tylko wiedzą, a nie doświadczeniem. I zawsze jak zaczynam warsztaty, zawsze mówię tak. Niektórzy przyjechali na mnie popatrzeć z ciekawości, niektórzy przyjechali mnie posłuchać, ale niektórzy przyjechali zmienić swoje życie. I mam nadzieję, że wszyscy obecni tutaj przyjechali zmienić swoje życie. I to można zmienić tylko i wyłącznie przez doświadczenie, a nie przez czytanie, oglądanie lub słuchanie. Jak powiedziałam, to zostaje tylko informacja. Wiedząc wiele o przejściu, człowiek może żyć na niskich wibracjach, nie zmieniając niczego w sobie, nie pozbywając się egoizmu, żyjąc w negatywnym i pesymistycznym nastawieniu do życia, mając nadzieję na mannę z nieba. A z drugiej strony są ludzie, którzy nie wiedzą nic o przejściu kwantowym i nie zastanawiają się, czy zabiorą ich do nowego świata Ziemi. Mogą codziennie robić małe kroki w kierunku światła, swojej boskiej istoty i ujawniać się od wewnątrz. Dzieje się to na poziomie intuicyjnym.
Wiele osób w ogóle nie potrzebuje wiedzy. Intuicyjnie czują, czego chce ich dusza, do czego dąży. Prawdziwe wartości życiowe same się w nich budzą. Ja również znam takie osoby. Nie wykonują żadnej aktywacji, praktyk energetycznych, medytacji, nie śpiewają mantr. Po prostu lubią żyć na pozytywnej fali życia. Nieść dobro na ten świat. Pomagać z czystego serca ludziom, zwierzętom, naturze. Cieszyć się życiem i kochać je. I żyję w tym świetle, świecąc. I można bez subtelnej wizji poczuć blask tych ludzi. Ludzie czują w nich cudowne świetliki ziemi. Na subtelnym planie ich ciała aktywnie zmieniają się i przekształcają się każdego dnia. Ich prawdziwe pragnienie życia w świetle przyciąga wielu niebiańskich pomocników. Ich ciała przekształcają się i zmieniają się w światła. I moi drodzy, ważniejsze jest życie w świetle, a nie tylko wiedza o przejściu kwantowym i piątym wymiarze Ziemi. I aktywnie przychodzą ci ludzie, którzy żyją w wysokich wibracjach miłości, radości, życzliwości i serdeczności, akceptacji, wdzięczności, pokory ego. Och, to jest cudowne. Ja Wam wszystkim życzę doświadczać właśnie tego. Z Wami była Irina.